Cześć, jestem Anka, to jest kanał Po Taniości i było dużo zapytań o to, czy będą znowu pojawiać się <laughs> moje tygodniowe zakupy. Miałam co do tego pewne wątpliwości, ale pomyślałam sobie, dlaczego by nie. Jak widzicie, my trochę staramy się zmienić nasze nawyki żywieniowe. Powoli to idzie, ale idzie do przodu. Zakupy są tygodniowe, bo tak uważam, że jest zawsze najtaniej. My też mieszkamy w Szkocji i zakupy w tym tygodniu zrobiłam w Tesco. Więc tak gwoli ścisłości. Moje motto jest takie, że na każdego członka rodziny przypada budżet w wysokości 100 funtów tygodniowo. To jest mój budżet. Nas jest pięcioro, budżet mój tygodniowy wynosi 125 funtów na jedzenie. W tym również jest chemia i jakieś pierdoły, które widzieliście właśnie, będziecie widzieli w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i zapraszam Was do... No dobrze, zacznijmy więc od początku, więc mamy tutaj 4 bochenki chleba, które ja zawsze mrożę i on do mrożenia się absolutnie nadaje. Zawsze kupuję chleb polski, jeden poszedł i bardzo dobre są te pomidorki koktajlowe z Tesco i dwie paczki pomidorów takich, no, pomidorów czerwonych. Miałam nie kupywać boczku, ale ponieważ był przeceniony, kupiłam dwa opakowania i jeden z tych opakowań pójdzie do zamrażarki. I to jest coś, co będziemy jedli na obiad. To jest do jednego obiadu. Tutaj filety z kurczaka, które ja poporcjuję, będą do kolejnego. I najlepsze, jeżeli chodzi o udka z kurczaka, to właśnie te Tesco Finest. Dalej, chlebek Ryvita, bardzo go lubię i on ma naprawdę dobry skład, tu nie ma żadnego syfu w nim, więc jeżeli ktoś szuka czegoś fajnego, to polecam. I pierwszy na rynku, jeżeli chodzi tutaj o Szkocję, ketchup bez dodanego cukru i soli i składowo też jest fajny, więc polecam. I była na bardzo dobrej promocji taka kawa, wiem, że mielona, wiem, że nie powinno się takiej pić, ale ja lubię. I znowu, kto ma tatka nie jadka, ten wie. Wydaje mi się, że wybrałam całkiem dobre, jeżeli chodzi o skład paluszki rybne, bo te są z dorsza. I tu jest dorsz i panierka, także to po prostu je moje dziecko w tym momencie. Była na promocji takie mleko czekoladowe, sojowe, więc kupiłam. I to są batoniki, które dostają moje dzieci do szkoły. Ja wiem, że to jest syf i dno i wodorosty, ale ja po prostu, to jest moja pięta achillesowa i dostają coś takiego na przegryzkę. I to jest coś, co ja muszę poprawić, ale powoli do celu.
Mango, bo wszyscy bardzo lubimy. Kalafior będzie właśnie do zupy. Udało mi się, słuchajcie, oduczyć dzieciaki, powoli ich oduczam, od płatków śniadaniowych i jemy tylko owsiankę. Ja owsiankę bardzo lubię, dlatego że z płatków owsianych można zrobić mąkę, można zrobić placuszki, można zrobić jakieś batoniki, można zrobić ciasteczka. To jest naprawdę taki produkt, z którego można wyczarować dużo rzeczy i takich właśnie produktów wielofunkcyjnego użycia warto mieć w swojej kuchni więcej. Jednym z takich właśnie produktów są płatki owsiane. Co my tu dalej mamy? To było w promocji. No wiadomo, coś do kąpania trzeba mieć. To też lepsze dużo cenowo żele są w Lidlu, ale ja akurat byłam w Tesco. To też było na promocji. No szampony po prostu mają myć i się pienić i tyle. Bułki. No ja kupuję te, one są dwa takie opakowania za 1 funt, jedno kosztuje 0,75. No nie jest to nic nie wiadomo co, ale wiecie, jak się nie ma, to się lubi, to się lubi, to się ma. I kolejne batony. No mówię, nie jestem z tego dumna, ale tak wychodzi to. Jedziemy dalej. Marchew, no wiadomo, do obiadu. Papryka też do obiadu i na kanapki. Awokado zawsze musi być. Co tutaj dalej? Będzie szczypior, który się rozwala i była dobra cena na... Jak ona się nazywa po polsku? Po prostu roszponka? Nie, to nie jest roszponka. Rukola. I była to bardzo dobra cena na rukolę. Tak samo na cytrynę też była dobra cena, chociaż ta cytryna jest taka o. Koperek, ponieważ koperek w tym tygodniu w moim jadłospisie przeważa. Na szczęście dzieciaki lubią, więc ja im sypię wszędzie koperek albo pietruszkę właśnie. Była promka na to mleko. Ja zawsze kupuję jakieś promocji, bo inaczej jest bardzo drogie. Akurat było 2 za 2 funty. Normalnie kosztuje jedna sztuka około 2 funtów. No oczywiście 3 takie zwykłe mleka, no bo to wiadomo. Ziemniaki, jeżeli to się ze Szkocji, zawsze mówię, że to są najlepsze ziemniaki do kopytek, czy do kopytek, czy do pierogów. Jajka, czosnek, ponieważ muszę Wam się przyznać, że używam tego czosnku takiego zwykłego przyprawy, takiego granulowanego, ale postanowiłam się poprawić i używać takiego prawdziwego czosnku. Rzodkiewka, melon, bo moje dzieci bardzo lubią, cukinia do obiadu, ogórek na kanapki, por do obiadu, cebula do obiadu, wiadomo, była bardzo dobra promocja na makaron, więc kupiłam dwie paczki i wydaje mi się, że były dwie za 2,50, a normalnie jedna kosztuje 2,70, ale to wiecie, To jest Tesco, także nie można im ufać. Jabłka. Mnóstwo bananów. Ja to mam chyba ze 4 albo 5 paczek bananów i chyba z 6 paczek mandarynek i ze 4 paczki i ze 4 paczki pomarańczy. Jak co tydzień po prostu ogórki kiszone. Te są najlepsze. Na pewno nie są takie słone, jak w Polsce jadłem ogórki kiszone, były po prostu tragiczne. Te są naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Moje guilty pleasure to jest takie dobre, ale to jest po prostu tak kaloryczne, że to ja kupuję raz na jakiś czas. Akurat wypadło, że kupiłam, czyli takie mini serniczki, ale Boże, jakie to jest dobre. I tutaj mam takie jeszcze czekoladowe, także no nic. Cebula mówiłam wam. Śmietanka 30 do obiadu znowu, bo niektóre mam właśnie z 30. Hummus ja bardzo lubię, był na przecenie za 0,57. Jogurt grecki ja zawsze mam, bo czy właśnie do placków, czy do jakichś muffinów, czy do czegokolwiek. Znowu zawsze musi być mozzarella, nawet jak nie mam na liście, to i tak wezmę. Śmietana polska 18. Akurat byłam w Tesco, więc była polska półka. Normalnie kupuję śmietanę szkocką i nie odczuwam różnicy w smaku. Oczywiście muszą być winogrona. Kupiłam jak zwykle dwie paczki. Mnóstwo jabłek. Twaróg łowicki. Ostatnio znowu zaczęłam kupować te daktyle. Także zobaczymy. I było w promocji masło Lurpak. Masło w ogóle tak poszło do góry. Chciałam kupić takie masło w kostkach, ale uznałam, że pojadę do Lidla, bo to jedna kostka masła prawie 2 funty. Kiedyś kosztowały 80p. I to jest coś, gdzie zanim zaczniecie klepać w klawiaturę, najpierw posłuchajcie. U nas słodycze w domu je się raz w tygodniu. Ja kupuję słodycze raz w tygodniu, akurat dzisiaj jest niedziela, słodycze oni jedzą w piątek. Oni sobie coś życzą, ja to kupuję. Także będą mieli M&M'sy, Doritos, też była promka, bo normalnie bym kupiła podróby. Te są dla mnie, to jest moja wielka słabość. I to nie było planowane, ale kupiłam i to będzie gdzieś w moich sekretnych zapasach. I to jest dowód na to, że zawsze trzeba patrzeć wszędzie na ceny i te były za funta, to jest takie duże opakowanie, a takie malutkie opakowanie, połowa tego były za 2 funty, także trzeba zawsze patrzeć. I coś, co kupiłam, co polowałam już od bardzo dawna, bardzo Wam polecam, takie termosy. One są w środku otwierane. One są w środku otwierane, w środku jest taka mała łyżeczka. I one normalnie są dosyć drogie, bo ja swój kiedyś kupiłam i zgubiłam i on kosztował gdzieś około 15-20 funtów. Teraz jest promocja w Tesco i one były po 5 albo 6. I one się nazywają tak Thermocafe, ale ja po prostu w nich możecie sobie trzymać spokojnie jedzenie, zupy, Bardzo polecam, bardzo fajne, zwłaszcza na uczelnię. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, to jest taka gwiazda na święta przyszłego roku. Trochę mi się wygięła. I ostatnia rzecz, jaką kupiłam, to jest taka gwiazda. Świecznik. Ja bardzo lubię właśnie chodzić po sezonie i różne można fajne rzeczy sobie kupić. I taka gwiazda będzie stała gdzieś u mnie w domu w przyszłym roku na święta Bożego Narodzenia i ona kosztowała tylko 2,50, a to kosztowało 5 albo 6 funtów, więc bardzo dobra cena. Zastanawiałam się nawet, czy nie wziąć dwóch. Także tak wyglądają moje zakupy tygodniowo.
Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. My jak zawsze widzimy się za tydzień w czwartek. Pa!